Witam wszystkich, z tej strony Kataku, a to jest kolejny tak bardzo wyczekiwany odcinek fuzji Pokemon. W dzisiejszym odcinku Top dziesięć fuzji od was. Przypominam, że jeżeli będziecie chcieli podesłać mi jakieś fuzje, to jak najbardziej jest taka możliwość, wystarczy napisać do mnie na fanpage'u, a ja z chęcią przyjmę od was fuzję. Jeszcze szybki apel a propos fuzji z dzisiejszego odcinka. Dostałem masę fuzji, ale w tym odcinku postanowiłem pokazać wam fuzje, które zostały narysowane przez was, ponieważ takie fuzje wymagały większego wkładu w pracy niż tylko zrobienia screena z programu czy strony, a co za tym idzie, są bardziej warte pokazania. Na całe zestawienie znalazła się tylko jedna fuzja yy, nie narysowana przez jakiegoś mojego potiona, ponieważ zabrakło mi już tych ręcznie wykonanych. I to tyle słowem wstępu, jak zawsze będziecie na mnie krzyczeć, że za długi wstęp, no ale chciałem, aby nie było żadnych niedomówień. Zapraszam was na odcinek. Na miejscu dziesiątym fuzja Radicate'a i Muka, co daje nam Ratuka. I jest to właśnie ta fuzja nie stworzona przez żadnego z was, no ale do rzeczy. Przypomina mi ona jakąś górę błota, w której topi się jakaś biedna mysz i wystawia swoje wielkie zęby w sumie nie wiadomo po co. Na miejscu dziewiątym fuzja Magnemite'a i Persiana, przez co wychodzi nam Magnezjan. I jest to jedna z tych bardziej creepy fuzji, no bo wyobraźcie sobie, że wracacie sobie późnym wieczorem do domu i spotykacie takiego kota. Przychodzicie do niego, a tu okazuje się, że ma tylko jedno oko. Jeszcze do tego autorka arta na tym oku zrobiła szwy, co jeszcze bardziej potęguje grozę tej fuzji. Na miejscu ósmym fuzja Zubata i Mew, co daje nam Zoo. Wygląda to jak jakiś mały szczurek, który pod wpływem promieniowania czy czegoś podobnego posiadł umiejętność lewitacji. Wykształciła się u niego wielka szczęka z ogromnymi zębami, no ale za to zanikły mu oczy. Jak dla mnie wszystko ok, tylko czemu nie ma oczu? No chyba że został odcięty od świata i uwięziony gdzieś w jakiejś na przykład ciemnej jaskini, gdzie światło słoneczne nie dociera. Wtedy brak oczu miałby sens z punktu ewolucyjnego. Na miejscu siódmym fuzja Arboka i Rataty, co daje nam Arbtatę. I to kolejna mysz na tym zestawieniu, ale tym razem zamiast słodkiej mordki tego zwierzęcia dostał on głowę Arboka razem z jego wielkimi kłami, wężowym językiem i groźnie wyglądającymi oczyma.
Na miejscu szóstym fuzja Beedrilla i Eevee, co daje nam Beevee. I jeśli kiedyś miałaby powstać robacza ewolucja Eevee, to to jak dla mnie mógłby być jeden z kandydatów na tego właśnie Pokemona. Na miejscu piątym fuzja Mewtwo i Nidorana, dziewczynki, co daje nam Mewvorana, dziewczynkę. I ta fuzja kojarzy mi się osobiście z jakimś małym, złośliwym stworkiem rodem z jakiejś książki fantastycznej, mieszkającym w lesie i uprzykrzającym życie ludziom. Na miejscu czwartym fuzja Glooma i Eevee, co daje nam Gloovy. I jest to jak dla mnie kolejna propozycja, jeśli chodzi o ewolucję Eevee. Tym razem byłaby to ewolucja trująca, ponieważ ma dosyć pasujące do niego typy ubarwienia, a przez twarz Glooma wygląda, jakby co dopiero się obudził i jeszcze nie do końca był tego świadom. Na miejscu trzecim fuzja Elektrody i Ninetalesa, co daje nam Electailsa. Jest to cały biały lis mający jedynie pomarańczowe końcówki jego dziewięciu ogonów i czerwonym zabarwieniem na pysku, który obdarzony jest uśmiechem Elektrody. Na arcie zostało to przedstawione trochę bardziej mrocznie, ale jednocześnie i fajnie, bo na przykład czerwona plama na pysku lisa od Elektrody wygląda, jakby przed chwilą to zwierzę kogoś zagryzło. Na miejscu drugim fuzja Onixa i Vaporeona, co daje nam Oeona. I jest to fuzja, która jak dla mnie wygląda przekozacko i gdyby miał się pojawić kamienny Eevee, to właśnie dokładnie tak mógłby wyglądać. Jest to Vaporeon, który dzięki temu, że został on sfuzjowany z Onixem, dostał szare ciało, które wygląda, jakby było ono zrobione z kamienia, co w sumie ma dosyć dużo sensu, ponieważ ciało Onixa jest całe z kamienia. Na arcie do tego został przedstawiony jako stworzenie stojące w wodzie bądź nad wodą, no bynajmniej stoi na kamieniu, o którego rozbija się fala i wygląda to genialnie. No i na miejscu pierwszym fuzja, która mnie po prostu rozwaliła, kiedy ją zobaczyłem, a mianowicie połączenie Hauntera i Kataku. Jest to mój awatar z fioletową skórą i charakterystycznym wyrazem twarzy Hauntera. I to tyle, więcej tutaj nie trzeba mówić, wszystko widzicie sami. I to by było na tyle, mam nadzieję, że film się spodobał. Przypominam, że jeśli chcielibyście wysłać mi fuzję, to zapraszam na mój fanpage. Link jak zawsze w opisie. Dziękuję za wszystkie nadesłane mi fuzje, nawet te, które nie znalazły się na odcinku. I ja się z wami żegnam. Cześć!